Kiedy w Tarnowie mieszkańcy zastanawiają się, czy wschodnia obwodnica Tarnowa powstanie i w jakim kształcie, Skrzyszów przebuduje generujące korki skrzyżowanie ze światłami w Ładnej, w miejscu, gdzie łączy się dawna droga krajowa z drogami powiatowymi prowadzącymi w kierunku Woli Rzędzińskiej i Skrzyszowa. W tym miejscu ma powstać rondo turbinowe, będące częścią przyszłego ciągu komunikacyjnego. trzydziestego czerwca w Urzędzie Gminy Skrzyszów podpisano umowę z wykonawcą dokumentacji projektowej. W towarzyszącej temu konferencji obok wójta Marcina Kiwiora udział wzięli między innymi sekretarz stanu w Ministerstwie Infrastruktury Stanisław Bukowiec, dyrektor krakowskiego oddziału Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad Maciej Ostrowski, posłanka Urszula Augustyn, poseł Piotr Górnikiewicz oraz starosta tarnowski Jacek Hudyma.
Ma ta inwestycja, budowa tego ronda poprawić bezpieczeństwo. Proszę Państwa, jako resort infrastruktury bardzo dużą wagę przykładamy do poprawy bezpieczeństwa na polskich drogach. Jesteśmy uczestnikiem światowego programu Wizja Zero. To jest wizja, która ma doprowadzić do tego, że w dwa tysiące pięćdziesiątym roku do zera zostaną ograniczone wypadki z udziałem osób śmiertelnych.
Dzisiaj, tak jak powiedział pan minister Stanisław Bukowiec, jako Generalna Dyrekcja współuczestniczymy i współtworzymy razem z samorządami różnego rodzaju inicjatywy samorządowe, czyli I S-y. I powiem tak skromnie, że jako województwo małopolskie od lat jesteśmy na pierwszym miejscu w kraju, jeżeli chodzi o inicjatywy samorządowe, czyli współpracę Generalnej Dyrekcji z samorządami lokalnymi. Z inicjatywy pana ministra Bukowca, pani poseł Uli oraz pana posła Górnikiewicza, już, szanowni państwo, na starym roku dwudziestym czwartym były dwa spotkania z miastem Tarnów i z gminami wokół miasta Tarnów w sprawie obwodnicy tarnowskiej. Spotkaliśmy się dwa razy u mnie w Generalnej Dyrekcji, ustalaliśmy wiele i tam już padły wtedy deklaracje dwóch gmin, właśnie Lisiej Góry i Skrzyszowa, o współfinansowaniu dokumentacji. To zadanie dla tej części województwa jest dzisiaj najważniejsze. Jak popatrzymy się naprawdę z punktu widzenia rozwoju sieci dróg krajowych, jest najważniejsze. I to, co powiedział pan minister Stanisław Bukowiec, mamy trzy lata tylko ważną decyzję środowiskową. Oczywiście można powiedzieć, że można sztucznie ją przedłużać, nie przedłużać, ale trzeba się zabrać do roboty. I krótko powiedzieć tak. Dzisiaj po stronie miasta Tarnowa leży odpowiedzialność za dokumentację zgodnie z przepisami, o których mówił pan minister Bukowiec, i na dzień dzisiejszy one są w czasie zmian, ale trzeba już podjąć rękawice, aby rozpocząć proces przygotowania dokumentacji. To naprawdę niecałe dwa lata i możemy mieć dokumentację gotową do złożenia do Z R I D-u, do Urzędu Wojewódzkiego Małopolskiego i otrzymać Z R I D. I to jest koszt, który myśmy wyliczyli wstępnie między siedem a dziesięć milionów, w zależności jakie firmy staną i jaka będzie oferta kosztów tych projektowych związanych z dokumentacją, a potem będziemy się zastanawiać, skąd i jakie fundusze wziąć na budowę tej obwodnicy.
Ten krok, który dzisiaj jesteśmy tutaj świadkiem, czyli podpisanie tego ronda, które wychodzi tak naprawdę i łączy się z obwodnicą, dając rozwój gminie Skrzyszów, pokazuje mobilizację, determinację gminy. Chciałbym, żeby taka sama była też w mieście Tarnowie, bo to jest bardzo ważne, prawda? Bo tutaj mała gmina, jakim jest Skrzyszów, a wykłada pieniądze, daje, pokazuje i to jest naprawdę rozwój, bo to trzeba, szanowni państwo, widzieć.
Właśnie podpisaliśmy umowę na projektowanie ronda, nasza inwestycja, o której marzyliśmy od wielu, wielu lat. W tym momencie na Ładnej, gdzie są światła, gdzie się korkuje, gdzie ilość inwestorów i z jednej, i z drugiej strony spowodowała zwiększenie ruchu. Myśmy tą analizę ruchu przeprowadzili i jednym z najlepszych wariantów, który może usprawnić ten ruch, to jest właśnie budowa ronda. Dzięki przychylności generalnej, dzięki współpracy z panem starostą, ze starostwem powiatowym, z wszystkimi yy, pracownikami udało się dojść do porozumienia i wygenerować podpisanie umowy. Kwota to jest siedemset trzydzieści siedem tysięcy. Koniec wykonania tej dokumentacji to jest dwa tysiące, grudzień dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Mam nadzieję, że nie trzeba będzie tego przedłużać. I później budowa już jest po stronie Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad. Jeżeli będzie potrzeba, to my się nie odżegnujemy, też będziemy partycypować, ale to jest jeden z ważniejszych elementów otwierających w ogóle okno na tą część regionu tarnowskiego, bo i w południową, i wschodnią część właśnie blokuje w tym momencie już y, przepustowość tych świateł. Rondo tego nie będzie czyniło. Dalej my już z Tuchowem wybudowaliśmy drogę, która zwiększyła ruch i otworzyła też tereny, ale teraz z gminą Ryglice, powiatem tarnowskim planujemy kolejną inwestycję, która w tym momencie trwa koncepcja, gdzie tereny i naszej gminy, i gminy Ryglice zostaną otwarte, ale i również Szerzyny, Rzepiennik i pozostała część naszego regionu ze strony wschodniej byłaby się komunikować się będzie właśnie poprzez to rondo. Dlatego to jest tak ważne, że to rondo jest takim kluczem z jednej strony z, z regionu tarnowskiego i tak naprawdę tej, tej części regionu, a z drugiej strony z miastem Tarnowem i autostradą. I dlatego też tutaj mamy nadzieję, że wschodnia obwodnica Tarnowa powstanie, bo to ona bardzo szybko dostarczyłaby ten ruch do drogi krajowej, do drogi, do autostrady, do drogi krajowej, gdzie nie byłoby już generowania korków, generowania ruchu po stronie miasta Tarnowa. Także to jest taka układanka wieloelementowa, ale zdecydowanie sprzyjająca rozwojowi całego regionu i to jest dla nas bardzo ważne.
Jak rozumiem, z racji tego, że jest to w ciągu drogi krajowej, to gmina nie musiała tego dofinansowywać, a jednak się na to zdecydowaliście. Dlaczego?
Przede wszystkim czas. Tutaj kluczowy jest czas. Gdybyśmy starali się jeszcze negocjować, rozmawiać, być może by było więcej czasu potrzebne. My nie mamy czasu, a poza tym też chcemy pokazać, że nam zależy. To była jednomyślna decyzja radnych, którzy zawsze patrzyli prorozwojowo i my, przejmując na siebie dokumentację, odciążamy też generalną, bo tak naprawdę tutaj bardzo dużo konsultacji, oczywiście pod nadzorem generalnym, bo to jest ich, oraz powiatu tarnowskiego.
Będzie, natomiast my wiemy, że jest to ogromnie istotne też dla naszych mieszkańców, bo te problemy z wjazdem były i, i, i są i one zostaną zlikwidowane. Da to impuls prorozwojowy i zdecydowanie przyspieszy tą inwestycję, bo tak jak pan minister zadeklarował, później budowa by była już po ich stronie. Owszem, my jeżeli będzie potrzeba, dołożymy się do tego, bo wiemy, jak to jest istotne.
To będzie miało również i wpływ na inwestycje, no bo komunikacja otwiera takie możliwości.
Zdecydowanie tak i właśnie na to liczymy, bo my, do nas przychodzi mnóstwo inwestorów, trwają rozmowy, niektórzy nawet deklarują siedemset miejsc pracy. I przy tej układzie komunikacyjnym, przy tych światłach jest niemożliwe zrealizowanie tego typu inwestycji, bo momentalnie by to zakorkowało. Nawet sami pracownicy plus obsługa tego wszystkiego, po prostu to rondo by stanęło, bo światła mają ten minus, że jest punkt martwy. Owszem, te światła były świetne kilkadziesiąt lat temu, kiedy ruch był znacznie, znacznie mniejszy. W tym momencie nie. Rondo turbinowe, bo o takowym mówimy, wygeneruje zdecydowanie mniejsze korki. Praktycznie może w wielu, w wielu, w większości czasu ich po prostu nie będzie.
Samo rondo wystarczy do ściągnięcia dużego inwestora?
Zdecydowanie nie. To jest tylko jeden z elementów. Do, do tego muszą dojść pozostałe ciągi komunikacyjne, do tego musi dojść infrastruktura wodociągowo-kanalizacyjna, do tego musi dojść miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego, gdzie te decyzje, mając miejscowy plan teren przemysłowy czy usługowy, od razu idą, idzie wypis i wyrys miejscowego planu i od razu można składać na dokumentację projektową. To jest ilość elementów, które trzeba poskładać, ale dzięki pracy samorządu całego regionu, ale u nas w gminie, gdzie te plany zostały porobione, infrastruktura została również porobiona, jesteśmy na to przygotowani.
Czyli teraz czekamy na Tarnów.
Teraz czekamy na Tarnów.